Chwila. Moment. Gdzieś tam za chwilę będzie wschód słońca. Tu za chwilę będzie moje śniadanko. Pokazuję Wam to nie po to, żeby zachęcić do jedzenia czegoś, tylko tak jak w tej dzisiejszej Ewangelii, fragmencie od świętego Mateusza z dwudziestego piątego rozdziału, żeby zachęcić do bycia gotowym, do tego, aby czuwać. Tak nas wprowadza ta niedziela Adwentu, którą sobie mamy, w takie myślenie, w takie rozważanie. Teraz czuwać i być gotowym, co to znaczy? No właśnie, żebym się tu znalazł, żebym mógł oglądać ten wschód słońca, który za chwilę, nie ukrywam, trzeba było wstać dużo, dużo, dużo wcześniej niż jeszcze się zaczynał robić świt. Ale było warto przygotować się, być gotowym, być przygotowanym, być zwartym po to, aby móc za chwilę oglądać ten piękny spektakl. I do tego samego zachęca nas Pan Jezus, żeby to, co ma przyjść ważnego, te wszystkie okazje, te wszystkie dobre rzeczy, te wszystkie dary. Nie, przecież na lekcjach uczymy się, że łaski to są dary od Pana Boga, talenty, te wszystkie dobroci, które dostajemy, żeby jak przyjdzie, żeby zastało nas gotowym do działania, żebyśmy my widzieli, co się dzieje wokół nas. To tyle, jeżeli chodzi o omówienie, a za chwilę chciałbym Wam powiedzieć, jakie zadania z tego wydaje mi się, że warto wyciągnąć do naszego życia w tym tygodniu. I teraz, jakie wypływają z tego dla nas zadania, że my mamy być cały czas w gotowości po to, żeby nie dać się złapać złemu. Ci, którzy chodzą do mnie na lekcje religii, to wiecie, że zdarza mi się często zapraszać was do czegoś takiego, do pomyślenia sobie. Wyobraźcie sobie, mówię, jak będziecie mamą, jak będziecie tatą, jak będziecie żoną, mężem. Dla niektórych z was jest to bardzo w kręgach, powiedzmy, fantastyki. Dla niektórych z was jest to przyszłość bardzo, bardzo odległa. Ale o co chodzi? Chodzi o to, żeby już dzisiaj, i to jest pierwsze zadanie, zadać sobie pytania, co ja mam na dzień dzisiejszy, jakie talenty, jakie zdolności, nie? Żeby zastanowić się, z czego ja mogę skorzystać, żeby sobie zrobić przegląd. I to jest druga sprawa. Tak sobie myślę, że w tym adwencie warto zrobić sobie przegląd i zastanowić się, jeżeli ja chcę być, no i tutaj mój plan, moje marzenie, mój cel, to co ja już na dzień dzisiejszy mam. Tylko teraz, i to jest trzecia rzecz, żeby sobie nie, nie przesadzić, że tak powiem, żeby nie robić tego po swojemu, tylko żeby zrobić to z, roztropnie, żeby ro-, zrobić to z głową i z Panem Bogiem. Czyli o co chodzi? Chodzi o to, żeby uświadomić sobie, że Pan Jezus nie chce od ciebie, żebyś ty, mając szesnaście lat, miał doświadczenie i żył jak czterdziestosześciolatek, żebyś ty, kończąc szkołę, mając dziewiętnaście czy dwadzieścia lat, żył z takim doświadczeniem, z taką mądrością i tak się, się posługiwał wszystkim w świecie duszą, ciałem, rozumem i emocjami jak sześćdziesięciolatek. Także na spokojnie. Tylko ostatnia, czwarta sprawa. Trzeba sobie uświadomić, że te rzeczy, które ja, ja mam, to nie są rzeczy, które gdzieś tam wkładam, chowam i będę z nich kiedyś korzystał, tylko to są sprawy, które ja mam mieć cały czas przygotowane. I tu do głowy przychodzi mi żołnierz albo strażak, który cały czas musi mieć sprzęt przygotowany, cały czas musi mieć w gotowości, bo nigdy nie wie, kiedy go zaskoczy ta sytuacja, która będzie wymagała jego działania. Myślę, że takie cztery zadanka warto sobie na ten tydzień Adwentu wziąć ze sobą. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Do usłyszenia.
Ależ zabawa.